Jesteśmy na krytej pływalni w Gorlicach. Za chwilę odbędzie się kolejna edycja otwartych mistrzostw w pływaniu. Proszę dwa słowa o tych zawodach.
Witam serdecznie, z tej strony Wojciech Stępień, prezes klubu Delfin Gorlice. Cieszę się, że po długiej przerwie remontu basenu, basenu e, mistrzostwa wróciły do Gorlic. Dzisiaj startuje stu trzydziestu dwóch e, zawodników. E, mamy dzisiaj pomiar elektroniczny. Dawno tego nie było na naszej pływalni, a jak przypominam sobie, chyba w ogóle nie było. E, zobaczymy, jakie wyniki po prostu e, zrobią nasi zawodnicy, a startuje ich dwadzieścia osiem osób.
Proszę powiedzieć, co daje pływanie takim młodym ludziom?
Pływanie jest przede wszystkim ogólnorozwojowe, powiększa pojemność życiową płuc, koryguje wady postawy i ma taki aspekt prozdrowotny dla osób i młodych, i w starszym wieku.